When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was dzisiaj serdecznie w piątek o godzinie, tym razem dziewiętnastej. Mam nadzieję, że wyrobi się na dziewiętnastą, może troszkę po. Ano dlatego, że o dwudziestej na kanale Mike Satoshi odbywa się live z Radosławem Krzyckim, oczywiście ze projektu SmartKey, także wszystkich smart, ze SmartKey Army zapraszam na tego live'a o godzinie dwudziestej. Ja też tam mam nadzieję, że uda mi się zawitać chociaż na czat, żeby troszkę popisać, może zadać jakieś ciekawe pytanie. Na dziś przechodzimy sobie do informacji z rynku, całkiem sporo się tego uzbierało. Oprócz tego mam do zaprezentowania króciutko jedną platformę, tak tylko informacyjnie, że coś takiego istnieje. No i tyle. Cóż to się dzieje? Bitcoin trzydzieści dwa i pół tysiąca dolarów, tysiąc dwieście dolarów za Ethereum, tysiąc dwieście czterdzieści tak naprawdę. Najlepiej radzi sobie Decentraland, dwadzieścia siedem procent w górę, Voyager dwadzieścia procent w górę, Basic Attention Token, o bardzo fajnie, trochę tego bata posiadam, dwadzieścia pięć procent w górę, THORChain dwadzieścia dwa procent. Najgorzej, no tutaj kilka walut traci po parę procent dosłownie, także wygląda to całkiem optymistycznie. Aczkolwiek, jeżeli zobaczymy sobie wykres Bitcoina z dzisiaj, no to Bitcoin spadł poniżej trzydziestu tysięcy dolarów, nawet dotknął dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów, tutaj mniej więcej dwadzieścia osiem tysięcy siedemset. Widać, że zatrzymał się na bardzo podobnych poziomach, co tutaj wcześniej przy tej korekcie. Ten poziom, jak widać, jest dość mocno broniony. Jak na razie i tutaj bardzo mocno był wyciągany ten poziom, tutaj wcześniej jeszcze mocniej ten poziom był wyciągany, zobaczcie na wolumen tutaj na dole, jeszcze mocniejszy wolumen i ponownie ten poziom był testowany i wybroniony tutaj. Oczywiście bardzo dużo się mówiło tutaj o poziomie dwudziestu sześciu tysięcy dolarów i wcześniejszym tutaj jakimś wsparciu. Natomiast jak widać, ruch został wybroniony zdecydowanie szybciej i ciekawe, czy w tym momencie będziemy mieli podbicie do trzydziestu czterech tutaj, tak zwany bear retest tej pozycji i zrobi nam się tu podwójny double bottom na przykład, no i polecimy w dół, yy, znaczy w górę, czy, czy co tutaj, że tak powiem, grubasy mają yy, w zanadrzu do przedstawienia nam ze swojej zabawy. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o Crypto Fear and Greed Index, dawno wam tego nie pokazywałem, no bo byliśmy cały czas na dziewięćdziesięciu kilku punktach, ale <laughs> ciekawi mnie to, jak bardzo szybko nastawienie ludzi się zmienia z to the moon, który mam tutaj narysowane, do tak naprawdę tego, że Bitcoin leci do zera i to bańka spekulacyjna, nic więcej i puh, plujemy na Bitcoina. Zobaczcie, wczoraj jeszcze siedemdziesiąt pięć punktów, dzisiaj już tylko czterdzieści. Nie stało się nie wiadomo co, Bitcoin nadal jest sto, sto pięćdziesiąt procent od swojego poprzedniego A T H. Altcoiny radzą sobie bardzo dobrze. Przejdźmy na wykres dominacji. Altcoiny cały czas nabywają tutaj siły. Zobaczcie, jesteśmy jeszcze niżej niż wczoraj tutaj, jeżeli chodzi o dominację na altach. Dominację Bitcoina, oczywiście mówię o mocy altcoinów. Tutaj jest kolejny ten poziom, gdzie ta dominacja powinna zejść, gdzieś tutaj się chwilę utrzymać, więc dla altcoinów wydaje się to całkiem fajne wszystko to, co się dzieje. To, że Bitcoin skorekcił, to o tym mówiłem Wam już kilkukrotnie ostatnio, że coś takiego powinno mieć miejsce. Wytrzęsienie słabych rąk, nabranie energii na wykresie, no i znowu lecimy do góry.
Cóż, ja jestem optymistą, nie sądzę, że tutaj, że bull market się już zakończył. Tak jak Wam pokazywałem na tym wykresie bańki spekulacyjnej. Jesteśmy prawdopodobnie przy tym pierwszym sell-offie, przy tym pierwszej większej wyprzedaży, która zjawiła się po prostu po zdobyciu czterdziestu tysięcy dolarów za bitcoina. Pierwsze słabsze ręce, ludzie, którzy po prostu kupowali tego bitcoina ileś miesięcy temu, sprzedali z kilkukrotnym zyskiem, są zadowoleni i popieram, bo tak jak mówiłem, najważniejsze realizować zyski, żeby później nie obudzić się, że bańka spekulacyjna już pękła, a my tak naprawdę nie zrealizowaliśmy ani trochę ze swoich zysków i z tych pozycji, które gdzieś tam chcieliśmy osiągnąć tak naprawdę. Także pamiętajcie, realizacja zysków podstawa. Dobrze, tutaj na Twittera swojego rzuciłem informację właśnie o tym live'ie z Majkiem, u Majka z Radosławem Krzyckim. Proponuję tutaj zostawić followa, żeby o takich informacjach się dowiadywać ode mnie, z Twittera oczywiście. No a my przejdźmy sobie na sekundę do platformy BakerySwap. Jest to kolejna platforma, coś podobnego do JulSwapa, która jest też gdzieś tam wspierana przez Binance'a. Opiera się ona właśnie na blockchainie Binance Smart Chain, jak to się ładnie nazywa. Jeżeli o tą platformę chodzi, no to standardowy jest tutaj swap, wymiana tokenów na blockchainie Binance'a. Oprócz tego macie tutaj jakieś możliwości stakeowania i zarabiania oczywiście za dostarczanie płynności również do tej platformy. Oczywiście najlepiej teraz gorący jest temat P E T do Bake, czyli tutaj zwierzątko do tego tokena tej platformy Bake, sto pięćdziesiąt trzy procent. Natomiast pamiętajcie, są tutaj dwa spekulacyjne tokeny i to, że zarobicie sto pięćdziesiąt procent w skali roku, nie oznacza, że wyjdziecie na plus, bo cena może spaść drastycznie na tych obydwu tokenach. Oprócz tego posiadają tutaj Launchpad, powstają tutaj różne projekty właśnie na tej platformie i też możecie brać udział za pomocą tokenów Bake w tych launchpadach. Na razie dwa tutaj się odbyły, zakończyły. Upcoming project na razie żadnego więcej nie ma, aczkolwiek na tych ludzie również zarobili oczywiście, tak jak na tych wszystkich teraz nowych zbiórkach pieniędzy, jak właśnie szczególnie na Polkastarter się dzieje w tym momencie. W najbliższym tygodniu mam nadzieję przeprowadzić wywiad z osobą, która jest blisko pewnego projektu, gdzie też takie zbiórki są przeprowadzane i też tam bardzo fajnie sobie radzą te projekty, przynajmniej po wyjściu przez parę dni, później to bywa różnie, ale może jakieś tutaj inside info z jednego projektu będę miał i kontakt do osoby, która jest gdzieś tam wysoko w strukturach tego projektu, także jeżeli chcecie ten materiał oczywiście, no to musicie zostawić dużo łapeczek w górę. <laughs> Taki malutki YouTube'owy szantaż. Przejdźmy dalej, no mamy tutaj overview całej tej platformy, no i zobaczcie, oni tutaj mieli potężne liquidity, bo tu było sto kilkadziesiąt milionów e, dolarów, teraz spadli na trzy miliony, tak samo wolumen. Na początku po wyjściu tej giełdy, kiedy bardzo fajne wz-, zwroty z inwestycji były oczywiście tutaj z tego całego zarabiania na tokenie Bake, no to ludzie się na to rzucili, plus później był jeszcze konkurs organizowany przez Binance i też było bardzo wiele tysięcy dolarów, chyba około stu tysięcy albo i nawet więcej tysięcy dolarów było dla pewnych osób do zgarnięcia, więc ludzie się rzucili, a na razie tą platformę sporo osób, jak widać, opuściło.
I oprócz tego posiadają oni na przykład możliwość zamrożenia tokenów E T H, żebyście brali udział w stakingu. Natomiast nie musicie tutaj posiadać trzydziestu dwóch tokenów Ethereum, tak jakbyście chcieli zostać pełnym tym walidatorem. Natomiast możecie tutaj po prostu wrzucić małą cząstkę tego Ethereum, no i możecie brać udział tutaj w Ethereum dwa zero tak naprawdę. Także dla osób zainteresowanych tematem oczywiście link znajdziecie w opisie tego filmu. Plus mają jeszcze możliwość tutaj tworzenia tokenów N F T na blockchainie Binance'a. Możecie tutaj taki sobie N F T token zrobić, wydrukować. E, możecie go oczywiście później sprzedać za tokeny Bake. Bardzo fajne niektóre te awatary są. Tutaj macie jeszcze Binance N F T, czyli z logiem Binance'a na przykład. Tutaj jakieś bronie, widzicie, e, Staking Power sześćset. Nie wiem dokładnie, na czym to polega. Wydaje mi się, że jeszcze tu jakaś gierka jest zebrana wokół tej całej platformy, także w ogóle też ciekawy materiał do prześledzenia i do zainteresowania się przez Was. Ja tak jak Wam mówiłem nieraz, ja robię jakiś wstępny research, jeżeli coś widzę, że jest interesującego, podsyłam Wam temat, no i później musicie trochę poyoutubować, pogooglać w YouTubie, poszukać informacji i gdzieś ten czas poświęcić z, no, z własnej strony. Jakby pamiętajcie, ja wiem, że żyjemy w czasach, gdzie ludzie chcą mieć wszystko gotowe pod nos podłożone, ale no sorry, nie tutaj. Nie tutaj, tutaj dostajecie jakąś cząstkę, jakąś zajawkę, a po głębiej musicie sięgnąć sami. Przejdźmy sobie na Twittera. CryptoBert jeszcze tutaj taką, y, anegdotkę napisał, że jeżeli czujecie ból, kiedy Bitcoin spada, no to jest dobrze, oznacza to po prostu nic więcej, nic mniej, że żyjecie. <laughs> Ja nie czuję, powiem Wam, cztery lata temu, y, może teraz naprawdę mnie to nie rusza, bo wiem, w jakim overall, w jakim ogólnie jesteśmy w sentymencie na rynku, że duże firmy cały czas dokładają kasę. Dzisiaj w ogóle to jest też informacja, której sobie nie przygotowałem, ale czytałem o niej. MicroStrategy dołożyło dziesięć milionów dolarów do Bitcoina. Kupili go po około trzydzieści jeden tysięcy dolarów. Także to, czego się obawiałem, że te grubasy, które kupowały wyżej, że będą spuszczać tego Bitcoina, na razie to się nie dzieje, a dzieje się to, co też mówiłem, że możliwe, że na tych korektach oni jeszcze go będą skupywać. I jak na razie tak się dzieje, właśnie przyszła korekta na trzydzieści tysięcy dolarów i MicroStrategy za gotówę, jak to napisali, skupili właśnie kolejne bitcoiny na swoje konto. Także wygląda to naprawdę całkiem obiecująco. Uniswap wersja trzecia, jest tutaj już podany mniej więcej zakres dat, kiedy ma się to pojawić. Ma to być drugi lub trzeci kwartał tego roku. Ma to oczywiście wprowadzić dość sporo zmian do Uniswapa w wersji trzeciej. Ja jeszcze o tym kiedyś przygotuję osobny pil-, film, żeby Wam opowiedzieć dokładnie o tym, kiedy jeszcze będziemy znać więcej szczegółów. No ale zmiany mają naprawdę być tam spore. S E C.
Amerykańska Giełda Papierów Wartościowych i Giełd S E C opublikowała listę dwudziestu ośmiu niezarejestrowanych firm, które są potencjalnie niebezpieczne dla inwestorów. Wśród nich jest osiem projektów kryptowalutowych, także można sobie tą listę tutaj prześledzić i zobaczyć, cóż to za okropne projekty są na ich, na ich właśnie liście. Także jak widać, S E C tam tak samo trzyma łapę cały czas. No, nasz UOKiK ostatnio wyskoczył z tą karą dla Damiana Żukiewicza, o tym już Wam mówiłem na kanale, także pierwszy jakiś krok, no chociaż pff, no sporo z Was pisało, że co to jest dla niego, on zarobił kupę milionów i tak dalej. Może i zarobił, okej. Natomiast tak jak mówiłem, kara to jest kara, a druga rzecz to jest straszak. Straszak dla osób, które chcą pójść w jego ślady i po prostu naganiać na kolejne dziadostwa. To jest dla mnie najważniejsza lekcja płynąca z tej kary. Nie sama kara pieniężna, bo tak jak mówiłem, te czterysta kilkadziesiąt tysięcy <clears throat> złotych, które on tam dostał, no to są co? Dwa bitcoiny, trzy bitcoiny. Myślę, że gdzieś na koncie takie coś posiada. Najważniejsze jest to, że będzie musiał przeprosić oficjalnie na swoim kanale YouTube, na Facebooku chyba tak samo, no i że jest to przestroga dla tych kolejnych naganiaczy. Nadchodzi Berlin. Nadchodzi Berlin, czyli hard fork Ethereum właśnie fazy pierwszej. Kolejna optymalizacja do tego, aby przejść do Ethereum fazy drugiej. Tak naprawdę ciekawe, czy wprowadzą razem z tą fazą Berlin tak samo tą zmianę E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć odnośnie palenia prowizji w części tutaj oczywiście. Ciekawe, czy to na pewno zostanie wprowadzone z tą wersją, czy nie zostanie. Tak naprawdę zobaczymy, kiedy ta wersja ujrzy światło dzienne i będziemy mogli to skontrolować. Traderzy stracili jeden przecinek siedem miliarda dolarów w wyniku spadku bitcoina. Oczywiście kto dźwignią wojuje, ten od dźwigni ginie. Tak to czasem bywa, kiedy nie zastosujecie stop lossa, no i niestety waszą pozycję wytnie i przez te spadki, które mieliśmy tak naprawdę wczoraj, no niestety, ale kupę likwidacji się posypało na rynku i grube miliardy poszły na konta giełd. <laughs> Glassnode tutaj informuje nas o tym, że jeżeli chodzi o depozyty w smart kontrakcie właśnie Ethereum dwa zero, wracamy znowu do Ethereum dwa zero, osiągnęło to kolejny szczyt, dwa przecinek osiem prawie miliona Ethereum jest zablokowanych na tym smart kontrakcie Ethereum dwa zero. Patrząc na to, że Ethereum teraz jest sto jedenaście milionów, no to procent, jeden procent Ethereum tak naprawdę plus minus jest tutaj zablokowany. Całkiem sporo, nie sądziłem, że do aż takich liczb tutaj dojdziemy, bo potrzebowaliśmy przecież pięćset kilkadziesiąt tych tysięcy, a tutaj już prawie trzy razy więcej niż trzeba było, niż trzeba było wtedy zablokować, jest już tutaj zablokowane. Ciekawi mnie to, no bo ludzie sobie muszą zdawać sprawę z tego, że oni te tokeny będą mogli odblokować i odebrać dopiero za półtora roku, za dwa lata może. No i co, bańka ich minie, Ethereum straci siedemdziesiąt procent na wartości, a oni się będą cieszyli, bo dostali trzy procent w skali roku za stakeowanie Ethereum. No kpina, no nie wiem, zależy, jak to podchodzi do inwestycji oczywiście. Ja tam na pewno żadnych Ethereum, y, trzydziestu dwóch szczególnie sztuk nie będę zamrażał. Crypto kropka com będzie przeprowadzało rozmowę Ask Me Anything z Theta Network, z człowiekiem od strategii tak naprawdę, także jeżeli jesteście zainteresowani projektem Theta, no to uzbrojcie się w cierpliwość, bo taka rozmowa się odbędzie drugiego lutego. Crypto kropka com również będzie miało przerwę dwudziestego piątego stycznia, czyli za trzy dni. Oprócz tego trwają już testy tego mainnetu ich, jakieś tam rozruchowe, także coraz bliżej, żeby wypuścili ten swój mainnet. No i Crypto kropka com jeszcze na platformie Rarible, ja Wam ją kiedyś przedstawiałem, wypuściło swojego tokena N F T. Jest to taka walka byków oczywiście z niedźwiedziami odnośnie tego, w którą stronę rynek pójdzie. Całkiem fajna sprawa. Graficznie wygląda naprawdę w porządku, także jeżeli ktoś chce mieć taką pamiątkę, no to oczywiście może sobie ją zakupić. Nie wiem, czy tą konkretnie, bo ta jest akurat nie na sprzedaż, natomiast oni coś tam w tym temacie oczywiście działają. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o platformę JulSwap, to token JulD, jest to ten token governance, ale od społeczności, trafi na giełdę Hotbit już za niedługo, bo już dwudziestego dziewiątego stycznia. No i zobaczymy, czy z tą ceną coś tutaj się również ruszy. Ja akurat JulD tokena nie mam, chociaż jest on bardzo tani. Oczywiście tutaj ludzie piszą jeden dolar, jeden dolar, a on tam kosztuje zero przecinek zero zero dwa chyba dolara, także wiadomo, no jak to bywa z takimi tanimi tokenami, każdy chce, żeby on podrósł te dwieście razy i żeby każdy zarobił, ale musi za tym stać też jakaś użyteczność i jakiś produkt. A jak na razie ten token jest tylko do tego, żeby brać udział w odbiorze, tak naprawdę w możliwości kupienia tokenów, które są na JulSwapie listowane. No taka na razie użyteczność. Jeżeli chodzi o Binance'a, to C Z napisał, że wprowadzają zero procent trading fee na parze B U S D do U S D T, czyli do dwóch stablecoinów będziecie mogli sobie tradować na jednym satoshi tak naprawdę różnicy. Jeżeli chcecie tutaj wymieniać te tokeny i sobie je po prostu zamienić, bo potrzebujecie jednego albo drugiego, no to będziecie mogli to bezprowizyjnie robić właśnie na platformie Binance. I jeszcze dwie ostatnie informacje. SmartKey przełożył tutaj terminy, jeżeli chodzi o, e, te wywiady w Stanach Zjednoczonych na dwudziestego piątego stycznia, trzydziestego i trzydziestego pierwszego stycznia. Marta, czyli człowiek zajmujący się marketingiem tak naprawdę w tym projekcie, napisał za-, na Telegramie, że to nie ich wina, niestety Bloomberg stwierdził, że muszą dokończyć serię jakichś tam innych jeszcze programów i dopiero będą mogli ich wcisnąć na antenę. Trochę szkoda, trochę słabe podejście, ale co zrobić? No trzeba się dostosować do większych, że tak powiem. Dobra, i jeszcze jedna sprawa odnośnie tego airdropu MetaMaska. Y, to dostałem od Was na Discordzie cynk, że ktoś napisał do jednego z, y, no, osób po prostu z MetaMaska odnośnie tego airdropu i że są dodani na I C O Drops. Powiedzieli, że tak, wiemy o tym, nie ma żadnego airdropa na razie i już napisali, żeby ich tak naprawdę stąd ściągnęli. Także, y, fake news oczywiście ktoś tutaj rozpowszechnił, sam ich dodał, sam wysłał takie zgłoszenie, ale na razie takiego airdropu nie planują, aczkolwiek to, że mówią, że nie planują, nie oznacza, że takiego airdropu nie będzie, także jak będzie tani gas fee, no to polecam zrobić sobie jakiegoś swapa na MetaMasku, żeby tutaj później nie płakać, że kilkaset dolarów na przykład gdzieś wam przeleciało, bo nie chciało wam się kliknąć swap i poświęcić, nie wiem, dwóch dolarów, tak? Dobra, to by było na tyle. Szybko montuję ten film, żeby wyrobić się na dziewiętnastą. Spróbuję, jak nie, no to cóż, nic wam się szczególnego nie stanie, chociaż na dwudziestą wiem, że już trochę osób z was przychodzi na te premiery filmów, bo ja jak wrzucam film, to są w formie premiery. Na premierze ja przeważnie jestem, możemy pogadać sobie na czacie, natomiast to, co widzicie na ekranie, no to jest wcześniejsze nagranie, więc ja wam nie odpowiem na wasze pytania, jak wy tam czasem zadajecie, y, a to jest na żywo? No nie, nie jest na żywo. Live'y pojawią się na moim kanale, ale dajcie mi jeszcze troszkę czasu. Dobra, także w tym materiale to już by było na tyle. Łapy w górę, komentarze taktyczne i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!